Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skinsa. Dzisiaj mamy piętnaście czterysta. No i co? Kolejny odcinek. No i dzisiaj ostatni giveaway. Ostatni giveaway. No bo troszeczkę rozdaję wam. Chcę się jakoś wam odwdzięczyć za aktywność na kanale, dlatego wam robię te giveawaye z moim kodzikiem ASAX. Oczywiście możecie wbić. Także co? Zanim zaczniemy, plusik, wpisujemy kodzik A S A X, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwa dziesięć na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy, S M S oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Serpent's Fortune evencie. Daily Case, sto dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzyneczka, no i na samym dole social case'y, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Dzisiaj sobie potwieramy normalnie. Bitwy nie oddawały. Także ja myślę, że normalne oddadzą. I oby oddały. Eee, co by tutaj uderzyć? Ja myślę, żeby uderzyć w to. Holding down. Jest! Dziękuję. Profit! Lepiej już na tym wyszedłem niż battle. Baby hole. Daj tego hula. Dziękuję. It's alright. Let's go. All Star. Navi. M L G. Auć. Dobra. One more time. Cloud nine. Polo. Stuwa. Proszę, daj kato. Flip. Cztery stówy. Dobra. To nie jest źle. Trzy klocka. Team Liquid Holo, Antwerp, Syf. Titan przel... Dobra, nie. Out, idę out, idę out, idę out, idę out stąd.
A W P? Fade. Spróbujmy Fade'a trafić. pięćset. Asimov? Nie. Onitaji. Dobrze. Nadrobiliśmy. Sunny Leo, fajny skin. Blisko Onitaji. Popa W P, syf. Pit Viper. Cmyk. Mamy cmyka. Wildfire'ka. Fade blisko. Papilara, o jest, najgorszy skin chyba. Atheris, Factory New. StatTrak. Cmyk. Mamy cmyka. Non-War. Hortikera. Dobra, last. Cmyk, dobra. M K... Weapon case. Nie. Brawo. Kosa, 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 kosa. Jakaś dobra, poproszę, do, dobrą koskę. Oj, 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 oj! Ile? Ile? <laughs> Najlepszy chyba drop. Tak, najlepszy drop mi się trafił. Stój. Dobra, i tak jestem na plus. Dobra, mnie to nie interesuje, możemy iść na case battle. Profit totalny S. Eee, zróbmy tak. Gemstone'y. Nie gemstone'y. Um, Jaggery trójki. O. Zróbmy tak. Trzech, shirt, let's go. Dajmy szansę. Hol, no przeleciał. Dobra, luz, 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 luz. Da radę to jeszcze wykierować.
Come on, no sypnij mi. Albo komukolwiek, no Adrianowi mógł dać. Howla. Daj tego howla, proszę. Daj. Jest howl! Jeszcze jeden. Daj jeszcze jednego. Come on, daj jeszcze jednego howla. Jest howl! Easy! Easy! No to lecimy z giveawayem. Huntsman, cyk. I jego weźmiemy za dwie dychy. Proszę bardzo, Huntsmanik. Tiger Tooth. Dla was. dwa dziesięć zostało mi. Idealnie tyle, ile wpisy... Jak piszecie pierwszy raz z kodzikiem ASAX, to dostajecie dwa dziesięć. Także co? Masywny profit. Także to było tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.